Czy gry niezależne są waszymi ulubionymi produkcjami? Czy ciągle szukacie nowych, intrygujących tytułów do ogrania? Jeżeli tak, to zapraszam na listę najbardziej interesujących gier indie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dla indyków rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jak na razie zaczął się dość spokojnie, ale bez obaw. Zabawa dopiero się rozkręca, szczególnie gdy zajrzymy na takie platformy jak Steam, G O G czy Epic Games. Możemy dostrzec naprawdę szałowo wyglądające produkcje. Pierwszą grą w naszym zestawieniu będzie Hauntii. Twórcy określają Hauntii jako grę idealnie balansującą między klasyczną strzelanką na dwa drążki, a spokojną eksploracją mrocznych krajobrazów. Ta ręczna, rysowana przygodówka oferuje nam ściśle określone, jednak otwarte przestrzenie oraz mnogość elementów do odkrywania. Gramy jako Hauntii, czyli duszek, który nawiedzać może zarówno istoty, jak i samo otoczenie. Naszym zadaniem jest odkrywanie tajemnic skrywanych przez ten dziwny świat oraz poznanie historii poprzedniego życia naszego duszka. Premiera gry ma odbyć się dwudziestego trzeciego maja. Hades dwa. Myślę, że nie ma osoby, która nie czekałaby na tego roguelite'owego R P G. Hades! Kultowy już tytuł, dorobił się takiej liczby wielbicieli, że nie było możliwości, by twórcy spoczęli na laurach. Główną bohaterką sequela jest księżniczka podziemi, której zadaniem jest zmierzenie się z Tytanem Czasu. Hades dwa oferuje nam jeszcze więcej przestrzeni do eksplorowania oraz całą masę nowych systemów ulepszeń. Gra zaplanowana jest na drugi kwartał tego roku. Jeżeli lubicie wyzwania i niestraszne są Wam gry roguelite, polecam zapoznać się z tym tytułem. Demonschool to taktyczne turowe R P G z pewnością zainteresuje wielu. Demonschool przyciąga nie tyle kolorową, pikselową oprawą graficzną, ale także zapowiadającą się fabułą i wyróżniającymi się bohaterami. Kto nie chciałby się wcielić w nastolatka, aby odkrywać tajemnice naszego liceum, jednocześnie planując epickie bitwy. Jeżeli lubicie takie klimaty, to Demonschool, który ma mieć premierę w drugim kwartale tego roku, może być grą dla Was. The Diary to kreskówkowy point and click oparty na łamigłówkach. Gra skupia się wokół kilku różnych pamiętników, które kryją w sobie wiele sekretów. Z każdą następną stroną tajemnice ukrywające się za kartkami papieru zostają stopniowo ujawniane.
您所拨打的电话暂时无法接通。
A my będziemy coraz bliżej odkrywania prawdy na temat pewnego zaginięcia. Twórcy zapewniają, że ten tytuł utrzymywać Was będzie w ciągłej niepewności za sprawą licznych zwrotów akcji. No mam wielką nadzieję. Premiera The Diary ma mieć miejsce w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Loco Motive to zdecydowanie jedna z najbardziej obiecujących przygodówek tego roku. Ta pikselowa produkcja rozgrywa się w pociągu ekspresowym z lat trzydziestych. Mając do wyboru trzy postacie, Dianę, Artura oraz Hermana, naszym zadaniem jest odkryć mordercę grasującego w tym pociągu, udowodnić swoją niewinność oraz rozwiązywać zagadki podczas śledztwa. Gra oferuje nam dużo slapstickowego humoru oraz możliwość zmiany mechaniki z point and click na bezpośrednią, interaktywną kontrolę. Możemy spodziewać się premiery Loco Motive w drugim kwartale tego roku. Reka. A gdyby tak stać się na pewien czas pełnoprawną wiedźmą, rozwinąć umiejętności magiczne oraz zanurzyć się w świecie czarów. Reka niedługo da nam taką możliwość. Ten tytuł, którego premiera ma mieć miejsce w drugim kwartale tego roku, to niezależna gra fabularna, w której oprócz podróżowania będziemy mogli budować własną przestrzeń, przyrządzać mikstury oraz wchodzić w interakcję z okolicznymi wieśniakami. Będziecie dobrą wiedźmą, pomagając w potrzebie, a może waszym celem będzie uprzykrzanie im życia. Tracks of Thought. Ten enigmatyczny R P G oparty na systemie kart battle zapowiada się dość obiecująco. Fabuła koncentruje się na podróży pociągiem, hmm, znowu pociągi, podczas której z niewyjaśnionego powodu wszyscy podróżujący zapominają, dokąd zmierzają. Naszym zadaniem jest rozwikłać tę zagadkę, jednak nie wszyscy współpasażerowie będą chętni do współpracy. W jaki sposób wejdziecie w interakcję z innymi? Zależeć to będzie tylko od Was. To niezwykle urocza i kolorowa produkcja, która ma mieć premierę w drugim kwartale tego roku. Exhausted Man. W grze Exhausted Man cel jest prosty. Rób wszystko leżąc. Wcielamy się w postać zmęczonej osoby, która zmaga się z problemami życia codziennego. Po co wstawać, skoro wszystko można zrobić w pozycji poziomej? Skąd ja to znam? Naszym zadaniem jest pomagać naszemu awatarowi w codziennych trudnościach i spełniać jego kaprysy. Premiera produkcji jest planowana na drugi kwartał tego roku. Spiral to eksploracyjna gra z perspektywy trzeciej osoby. Wcielając się w postać Bernarda, gracze odkrywają jego wspomnienia od najwcześniejszych lat dzieciństwa aż po teraźniejszość. Gra skupia się na temacie degeneracji kognitywnej, pokazując, z czym wiąże się proces starzenia. Surrealistyczne otoczenie wraz z unikalną ścieżką dźwiękową ma według twórców dodawać imersyjności. Jeśli jesteście ciekawi, co Spiral ma do zaoferowania, warto przygotować sobie trochę czasu we wrześniu. Mythwrecked Ambrosia Island. Co jeśli greccy bogowie istnieją naprawdę, ale po prostu wyjechali na wakacje, aby poradzić sobie z kryzysem tożsamości? Taką historię oferuje nam Mythwrecked Ambrosia Island. Wcielając się w Alex, nowicjuszkę w podróżach z plecakiem, rozbijamy się na tajemniczej wyspie, na której osiedlili się bogowie!
Jednak nie są oni tak potężni jak kiedyś. Ze względu na kryzys tożsamości tracą wspomnienia, które tylko my możemy pomóc im odzyskać. Oprócz tego gra oferuje nam mnóstwo skarbów do odnalezienia oraz wiele interesujących scen dialogowych. Twórcy określają produkcję jako w pełni uniwersalną ze względu na nieagresywną rozgrywkę. Jeśli Mythwrecked Ambrosia Island Was zainteresowało, przygotujcie sobie czas jesienią. Tiny Glade. Jest to produkcja, na którą wyczekuję od kilku dobrych lat. To przepięknie wyglądająca gra skupiona głównie na budowanie zamkowych dioram. Twórcy wyraźnie zaznaczają, iż ma to być gra odprężająca oraz wyzwalająca artystycznie. Nie ma w niej walki, strategii, po prostu jest przyjemne projektowanie i duża swoboda. Premiera ma mieć miejsce w trzecim kwartale tego roku, więc jeśli lubicie gry typu cozy, to dodajcie Tiny Glade do listy życzeń. Dead Static Drive to przygodowa gra horrorowa osadzona w latach osiemdziesiątych. Świat opanowuje wielki chaos, więc zawieranie przyjaźni z napotkanymi ocalałymi jest kluczowe. Tak samo ważne jest szukanie zapasów, kradzieże czy barykadowanie się. Gra mocno inspirowana jest twórczością takich artystów jak Jeannie Wolf, Ramsey Campbell czy David Lynch. Fanom kolorowych survival horrorów ta produkcja może przypaść do gustu. Closer the Distance. Zdecydowanie jest to jedna z najpoważniejszych gier na tej liście.
I know things have been hard since I've been gone.
Ten piękny symulator życia codziennego opowiada historię o tragedii oraz relacjach, które ze względu na ciężkie zdarzenia zdają się być poddane próbie.
I didn't plan to go so soon and leave all of you behind. One day you're just gone, and everyone you touched is left to pick up the pieces.
Tytuł jest nasycony silnymi emocjami oraz porusza wątki takie jak śmierć, żałoba czy przyjaźń.
Everyone in S three is having trouble finding those pieces right now.
Co by się stało, gdybyśmy po śmierci obserwowali żałobę naszych bliskich?
I need you to be there for them, as I always was for you.
Jakie miałoby to konsekwencje? Jeśli jesteście ciekawi, Closer the Distance może być grą dla Was. Neva. To historia o młodej dziewczynie, która w wyniku traumatycznego starcia z siłami ciemności zaprzyjaźnia się z wilczym szczenięciem. Razem przemierzają umierający świat, dorastając i wspierając się w niebezpiecznym otoczeniu. Jednak czy ich przyjaźń przetrwa? Neva jest fabularną platformówką dwa D, w której znajdziecie również elementy łamigłówek. Niestety na premierę gry najprawdopodobniej jeszcze poczekamy, ponieważ twórcy nie określili dokładnej daty. Wiadomo jednak, iż produkcja ma wyjść w tym roku. Duck Detective The Secret Salami. W tej niedługiej, bo trwającej pewnie dwie trzy godziny grze wcielimy się w kaczkę detektywa, której głównym zadaniem jest rozwikłanie kiełbasianej konspiracji.
This charming detective mystery calls for a duck.
Nasze obowiązki obejmą między innymi zbieranie dowodów, przesłuchiwania podejrzanych oraz ocenianie ich zachowania.
A cozy take on Return of the Obra Dinn style gameplay.
Czy łatwo będzie wytropić podejrzanego? Ta urocza przygodówka wydaje się idealnie balansować między humorem a tajemnicą.
Investigate and figure out people's secrets.
Jeśli jesteście ciekawi rozwiązania tej nietypowej historii, premiera Duck Detective The Secret Salami ma odbyć się jeszcze w tym roku.
Replaced. To platformówka o klimatach retrofuturystycznych dwa i pół D, osadzona w świecie science fiction. Wcielamy się w postać Rich, sztucznej inteligencji zmuszonej do zamieszkania w ludzkim ciele mimo wielkiej niechęci. Naszym zadaniem jest przetrwanie w świecie pełnym korupcji i agresji oraz odkrycie tajemnic tej mrocznej rzeczywistości. Całość otulona jest w przyciągającą wzrok pixel artową oprawą graficzną. thirty-three Immortals. Ta kooperacyjna, roguelite'owa gra akcji pozwala nam się wcielić w przeklętą duszę zbuntowanego przeciwko sądowi Bożemu. Nasz cel jest prosty. Współpracując z trzydziestoma dwoma innymi graczami, wygrywamy bitwy i zmierzamy się z sądem ostatecznym. Czy determinacja wystarczy, aby przezwyciężyć gniew Boga? Ta growa interpretacja boskiej komedii z pewnością kupi serca wielu fanów wyzwań. Premiera thirty-three Immortals ma mieć miejsce w tym roku, choć dokładna data nie jest znana. Rosewater. To, co miało okazać się banalnym zadaniem dla lokalnej gazety, okazuje się przełomem. Wcielamy się w Harley Ledger, niezależną pisarkę oraz jej pięcioosobową drużynę. Naszym zadaniem jest znaleźć fortunę zaginionego mężczyzny. Na naszej drodze staną nie tylko rebelianci czy bandyci, ale również wielu wizjonerów i przyjaciół. Premiera tej westernowej przygodówki point and click ma mieć miejsce już w tym roku. No, jest z czego wybierać, nie powiem. Nie wiem jak wy, ale ja czekam na co najmniej kilka tytułów z tej listy. Propozycje, które wam przygotowałam, są tak różnorodne, że jestem pewna, że znajdziecie coś dla siebie. Jeśli jednak nadal czujecie niedosyt i chcielibyście dodać do tej listy premier na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok inne gry niezależne, warto przejrzeć Steamową kolekcję gier cozy w poszukiwaniu gier, które jeszcze nie znalazły się w naszym zestawieniu. A może poszukacie rekomendacji z innych gatunków? Wówczas zapraszam do naszych innych top list z najciekawszymi wyborami gier na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dziękuję, życzę miłego dnia, cześć!
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za Waszą uwagę. Jeżeli podobają Wam się nasze materiały, subskrybujcie nasz kanał, żeby zawsze być na bieżąco. To małe kliknięcia dla Was, ale wielkie dla Grajmerek. Zapraszamy Was również do śledzenia naszej strony, grajmerkowego podcastu oraz social mediów. Wszystkie niezbędne linki znajdziecie w opisie filmu.